Jeszcze kurwa wiesz, to niektórzy ludzie jakie mają pomysłowość sobie przerobić, to ja pierdolę.
Za 100 metrów dajesz w prawo do Lubię.
No widzieli w tym porcie, nie? Jakiego kurwa terenowca to zrobił, to matko z ojcem.
Prawy wyjazd.
Nie wiem, czy tak to idzie, czy to już tam półfabrycznie wykombinował, rozumiesz, czy to taki se sam przerobił, bo też trzeba pamiętać, że ludzie też umieją dużo rzeczy sami zrobić, nie?
Za 200 metrów trzymaj się prawego pasa, potem tniesz lekko w prawo.
A czy ja ci powiem tak, jak się potem przyglądałem, jak on wyjechał z tej rajki, jak przejeżdżał koło nas, to była standardowa wersja, tylko on miał chyba opony zmienione. On po prostu był na szerokich gumach postawiony i przez to on się taki masywny robił.
Trzymaj się prawego pasa, potem tniesz lekko w prawo.
Ja pierdolę, jak tu jest zabite. Dobra, będziemy szukać miejsca za chwilę.
Tniesz lekko w prawo, potem w lewo.
Ja też tak myślałem, że kurwa letko nie będzie, nikt nie obiecywał, że będzie letko.
Za 100 metrów w lewo, potem robisz odwrót w lewo, koleś.
Znaczy tu jest przy tych loginach miejsce, ale to wolałem stanąć w tym drugim rogu, bo tam jest, wiesz, będzie luźniej, nie? Ale zaraz pokombinujemy.
W lewo, potem robisz odwrót w lewo, koleś.
Ale przy loginach jest, przy loginach jest miejsca w chuj, jakby co to nawet przy tych loginach, no bo co będziemy robić?
Za 40 metrów robisz odwrót w lewo, koleś.
Na tym drugim placu tam jest wolne, wiesz? Szkoda, że na ten drugi plac by nie wjechali, kurwa, tam widzę, albo tu, tam, zobaczymy, no jedź, rozglądaj się.
Potem punkt trasy.
Znaczy ja tu myślę o tym lewym, bo ja tu właśnie na tym lewym placu jak kiedyś stałem, to wiem, że tu był w tej restauracji internet.
Robisz odwrót w lewo, koleś. Potem punkt trasy.
Ale tam jest, widzę, miejsce koło Włochów na prawo. Zaraz zobaczymy, co tu jest. No to by było najlepiej w tym kącie stanąć na rogu, bo tu będzie najciszej, nie?
Tak, nie, to do tego logina jedziemy, tam koło tych loginów, tam też jest okej, kurwa. Plac jest jakby co.
No to wiesz co, jedziemy, nie, jedziemy tu na prawo. Na razie, bo tu widzę jakieś same Słowaki i inne brudasy. Jedziemy tu, objedziemy tą totalkę dookoła. Ej, tu jest wyjazd chyba ze stacji. Kurwa, czekaj, coś chyba przekombinowałem jakby lekko. O co tu chodzi? Chciałem wjechać tam na plac, a tu się nie da. A będę musiał jechać na skrzyżowanie do góry. Dobra, czekaj, czekaj. Tu jest miejsca w ciul na tym górnym parkingu. Tu się ustawimy koło tych dwóch szmat i będzie cacy, tylko musimy to objechać dookoła.
No, no, bo tu nie wyjedziemy, wiem, wiem. Tam i z drugiej strony wjedziemy, wiesz. Tutaj na tym, na tu z tyłu, od tyłu widziałem jest taki, na prawie się zmieścimy, na dwa auta się zmieścimy, wiesz.
Ty wiesz co, tu koło tej lory są takie dwa akurat ładne miejsca, a oni nas ładnie zastawią przed tym. Nie będzie nam tu nic huczało. O, i to jest pomysł godny naśladowania.
Za 50 metrów w prawo.
Tu jest miejsca w ciul.
No, no. I wylać się, kurwa, idzie fajnie, bo tu do krzoków tutaj. O, mówisz tu, o tu, między tu, czy tam bliżej?
Tu zaraz na tej tylnej ścianie, tylko przy tym. Na tej tylnej ścianie koło tych lor. Tam jest lora, stoi jakaś biała magnumka. Dobra, czekaj, muszę wykręcić.
Za 40 metrów robisz odwrót w lewo, koleś. Robisz odwrót w lewo, koleś. Robisz odwrót w lewo, koleś.
Cześć. Aj, tą magnumką Polak stoi, także się...
No widzisz, tak ciasno się ustawimy? Dobra, no. Ja bym tam się ustawił. Tak jest, kurwa, no. Tam może między tym. Ale wiesz co, kurwa, źle stoimy, ty. Jak się ustawisz teraz, to jak ja tu się wpierdolę, to będzie ciasno. To będzie ciasno, bo chyba, że ja się między magnumkę wpierdolę i mam na tego. To jedź tam koło tego, wiesz. Będzie fest ciasno.
Chodź, czekaj, przejadę tylko zobaczyć, czy ta chłodnia chodzi. Jak ta chłodnia nie chodzi, to się przystawimy do tej chłodni i będzie gitara. A pytanie za 100 punktów brzmi... Chłodnia jest wyłączona. Dobra, stajemy tutaj.
No dobra, dobra, w porządku. Stawać tu, bo tam to będziemy mieć plac i to kurwa ciasno by było, wiesz.
Kurwa, placu mam tyle, a jak głupi się usiłuję przytulić. Nie wiem po jaką cholerę, nie? Stawaj se, czy chcesz z lewej, czy chcesz z prawej, będziesz se staniesz se koło mnie, jak ci pasuje.
Tak a propos innej beczki, weź jak wyjedziesz na bazę, weź sobie podnieś naczepę, niech ci podniosą naczepę, bo ci za fest tył siedzi, wiesz? Ta tylnia oś jest za fest siedząco, tak po moim źle to wygląda, powinna tak z 5 centów do góry powinna iść, do góry ta naczepa całą. Dawaj jeszcze metr, ja ci powiem, kiedy masz dobrze. Dawaj, dawaj. Jeszcze daj, daj, spoko. Dobra, spoko, loko.
Do wyboru, do koloru. Może być z lewej, może być z prawej. To tak stań, żeby drzwi